Jak głęboko Twój wdech dopływa do wnętrza Twojego ciała? Czy czujesz, że Twój wdech kończy się na wysokości szyi? Czy wchodzi głębiej do klatki piersiowej? A może Twój wdech rozpuszcza się dopiero na wysokości brzucha, przepony, a może nawet i pępka? Jak głęboko wchodzi w Twoje ciało Twój wdech? Każda głębokość jest ok. Twój oddech jest taki, jaki jest. Twój oddech jest prawidłowy.